Wzornictwo jest dziedziną stosunkowo młodą. Przez wiele lat kojarzone było z projektowaniem produktów. Obecnie jego definicja znacznie się poszerzyła. Oprócz tradycyjnego wzornictwa przemysłowego obejmuje między innymi projektowanie przestrzeni, mody, komunikacji wizualnej czy usług. W początkowej fazie nauczania na Wydziale Wzornictwa studenci otrzymują wiedzę dotyczącą technologii i narzędzi niezbędnych do projektowania, którą potem stosują w realizowanych pracach. W procesie kształcenia duży nacisk kładziemy na prospołeczne podejście do projektowania. Studenci z jednej strony poznają świat produkcji i biznesu, w którym po skończeniu studiów będą pracować, a z drugiej skupiają się na człowieku, użytkowniku, jego potrzebach i potrzebach otaczającego nas i ich środowiska. Umiejętność sprawnego kreowania obiektów jest ważna dla projektanta i tego uczymy, ale ważniejsza jest umiejętność rozwiązywania problemów. Temu służy nauka krytycznego myślenia, która przydaje się w wykonywaniu zawodu projektanta. Umiejętności zawodowe oraz solidne podstawy ogólnej wiedzy humanistycznej i technicznej pozwalają absolwentom naszego wydziału na elastyczne dostosowywanie się do zmiennych warunków na rynku pracy oraz zajmowanie pozycji organizatorów i inicjatorów, a nie tylko wykonawców rozmaitych przedsięwzięć. Kształcenie na wydziale opiera się na trzech filarach, którymi są projektowanie, teoria i sztuka. Projektowanie produktu i komunikacji wizualnej obejmuje y, obszary takie jak produkty, meble, transport, przestrzeń publiczna, ceramika, opakowania, projektowanie wizerunku czy, czy też typografia. Większość wykładowców stanowią aktywni zawodowo, znani i uznani projektanci. W ramach projektowania ubioru studenci poznają proces projektowania zarówno poszczególnych form ubraniowych, jak i całej kolekcji mody. Uczą się autorskiego projektowania tkanin i budowania profesjonalnego portfolio. Zajęcia projektowe tej specjalności odbywają się w języku angielskim i prowadzone są przez absolwentów wiodących szkół projektowania na świecie. Wydział Wzornictwa y, posiada własną katedrę historii i teorii. Nasi studenci uczestniczą w specjalnie dla nich przygotowanych wykładach, seminariach i konwersatoriach, które łączą praktykę z kontekstem społecznym, politycznym i ekonomicznym. Katedra Historii i Teorii Designu zajmuje się także działalnością wydawniczą oraz organizuje wydarzenia, e, takie jak odbywająca się co dwa lata Międzynarodowa Konferencja Fair Design, poświęcona refleksji na temat współczesnych wyzwań, przed którymi stoją projektanci. Cały wydział prowadzi aktywną współpracę międzynarodową. Studenci naszego wydziału uczestniczą w zajęciach z malarstwa, rysunku i rzeźby.
Pracują tu z wybitnymi artystami działającymi w wielu mediach. Rolą nauczania sztuki na naszym wydziale jest nie tyle doskonalenie tradycyjnie pojętego warsztatu artystycznego, co kształtowanie twórczego i niezależnego myślenia. Wydział mieści się na ulicy Myśliwieckiej, w historycznym budynku o specyficznym klimacie w parkowej części Warszawy. Każdego roku otwarcie wystawy prac naszych studentów jest wydarzeniem artystycznym i towarzyskim, przyciągającym tłumy ciekawych tego miejsca i tego, co się w nim dzieje. Wydział Wzornictwa działa w oparciu o określone wiele lat temu stałe wartości, ale to miejsce żywe, które ciągle się zmienia.
Od kilku lat pracuję w zawodzie jako projektantka produktu. Praktykę zawodową rozpoczęłam już w trakcie studiów, co jest dosyć często spotykane na naszym wydziale. Zaczęłam tę pracę tak naprawdę już w charakterze projektantki. Tutaj nie było procesu wdrażania, bo tak naprawdę przyszłam do studia i od razu miałam wszystkie te narzędzia, które pozwoliły mi rozpoczęcie tej praktyki. Zajmowałam się wówczas głównie tworzeniem koncepcji produktowych, jak i badaniami. Z czasem tak naprawdę zakres moich obowiązków ewoluował. Zajmowałam się między innymi dopracowaniami produktów pod kątem produkcji masowej, jak również pod kątem takich wdrożeń rzemieślniczych, jednostkowych. Robiłam badania użytkowników, użytkowniczek, współtworzyłam strategie wzornicze. Z perspektywy czasu mogę stwierdzić, że, że dosyć szeroki był i jest to zakres obowiązków i też tak naprawdę wszystkiego tego nauczyłam się na studiach. Dostałam narzędzia, które pozwoliły mi to rozwinąć już obecnie. Szczególnie do, dobrze wspominam pierwszy rok studiów magisterskich, kiedy przez tak naprawdę całe pół roku, cały semestr mieliśmy okazję pracować w kilkuosobowych zespołach, podejmując w cyklu co dwa tygodnie nowe wyzwanie projektowe. To były zajęcia prowadzone przez profesorów mających swoje stałe pracownie u nas na wydziale. I właśnie co dwa tygodnie następowała zmiana tematu. To był między innymi design krytyczny, design społeczny, projektowanie w przestrzeni miejskiej, także całe spektrum, którego można doświadczyć w tym zawodzie. Mieliśmy okazję pracować w różnych grupach, dobierając się ze względu na Jakieś osobiste sympatie, czy też właśnie zainteresowanie danym tematem. Tutaj nie było stałego klucza. No i tym samym co dwa tygodnie pracowało się z różnymi osobami. To bardzo inspirująco działało, myślę, nie tylko na mnie, ale też koleżanki i kolegów, z którymi miałam okazję współpracować. Również prowadzący byli niesamowicie zaangażowani i to wszystko tworzyło taką dobrą energię do, do pracy i też w niektórych przypadkach zakończyło się nawet wdrożeniami. Na przykład koleżanka po takich warsztatach zrealizowała cały swój dyplom magisterski, także nigdy nic nie wiadomo. Mój projekt dyplomowy zakładał protezy zewnętrzne dla kobiet po mastektomii jednostronnej. Protezy różniły się, miały różnić się tym od protez dostępnych na rynku, że umożliwiały idealne dopasowania do ciała użytkowniczki pod kątem kształtu, wagi, ale też samo zachowanie miało przypominać kobiece ciało. Te protezy miały może niecodzienny wygląd, bo składały się z takich niezależnych elementów, które były połączone wspólną podstawą i ich zadaniem było ożywiać w pewien sposób tę protezę, czynić ją podobną do kobiecej piersi, nie wyglądem, a, a właśnie zachowaniem. Proces projektowy zawsze przebiega tak samo, czyli inaczej. To znaczy do każdego projektu podchodzi się indywidualnie i, i to też jest coś, czego, czego uczy wydział.